Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Xazax, a to jest Diablo trzy, patch dwa cztery dwa. I moi drodzy, jest to e, serwer testowy, na którym wydropić można te przedmioty zaginione, takie, e, których wszyscy szukali, a nikt ich nie znalazł, bo w rzeczywistości nie dało się ich wydropić na patchu dwa cztery jeden, a powinno się dać. Wielka drama z tego była. W każdym razie postaram się pokazać Wam, jak wszystkie te trzy przedmioty zdobyć. Postaram się najpierw je zdobyć, żeby Wam pokazać, a że udało mi się już zdobyć złoty róg, to e, pokażę Wam, jak go właśnie e, znaleźć. Moi drodzy, czym jest złoty róg? Jest to, jak widzicie, broń jednoręczna, włócznia, która wygląda w zasadzie jak lanca. W taki sposób, jak widzicie, to wygląda. Akurat jeżeli chodzi o barbarzyńcę, to ona tutaj nie robi takiego wrażenia jak na przykład przy mniszce, bo ona jest bardzo, bardzo duża. Ten barbarzyńca sam z siebie jest duży i dlatego tak wygląda, ale dajmy na przykład followerowi. Ciekawe właśnie też, jak wygląda na followerze. Możemy to dać? Możemy. Eee, ubieramy się w tym samym sklepie, ziom. Eee, więc moi drodzy, jak to znaleźć? Eee, prosta sprawa, bardzo prosta sprawa. Wchodzimy na e, krater Arreat, poziom pierwszy i tam szukamy tajemniczej skrzynki. Tak jak w przypadku skrzydeł sokolich, szukamy tajemniczej skrzynki e, i z niej, jeżeli ona nam się pojawi, to z niej mamy stuprocentowy drop e, właśnie tego złotego rogu. Moi kochani, a czym jest ten złoty róg? Ten złoty róg to w zasadzie jest nic innego jak po prostu biały przedmiot, który da nam transmoga. Ja już Wam pokażę, moi drodzy, filmik, na którym ja to znajduję. Tak to mniej więcej wygląda. Ja tutaj akurat byłem łowczynią demonów. Stwierdziłem, że sobie uwiecznię tą chwilę, w której to znajduję. Jest to akurat bardzo szybki przeskok. Oczywiście prób było więcej, gdzieś około siedmiu prób. Jak widzicie, wskakujemy. Krater Arreat, ja już tutaj tak zautomatyzowane to robiłem. Akurat w tym filmie jest to build nie, nie do końca na farmienie jakiekolwiek, aczkolwiek taki build jak najbardziej Wam się przyda do tego. Jest to Maruder z dwoma donetami, z niedziałającym tegukiem, z niedziałającym, ponieważ Teguk teraz nie wspiera umiejętności, wspiera tylko umiejętności channelowane.
To nie byłoby rozważne. Nie przeżyjesz tego! Muszę mieć więcej nienawiści.
No i widzicie, tajemnicza skrzynia i złoty róg, biały przedmiot tej właśnie skrzyni.
Wydaje mi się, że to by było na tyle. Lep-, najlepiej się tego szuka w grupie. Cztery osoby odpalają sobie krater Arreat, e, poziom pierwszy. E, każda z nich szuka osobno w osobnej grze. Jeśli jedna z nich znajduje, e, zaprasza resztę i wtedy dopiero otwieramy skrzynię, leci złoty róg. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się film podobał. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, jak Wam się podoba ten transmog, e, i jak Wam się podoba jakość mikrofonu, bo to jest chyba bardzo ważne, prawda? Prawda? Tak więc dzięki Wam wielkie. Do następnego. Pa, pa!